Bitcoin traci około 12% w przeciągu 7 dni i spada już poniżej 26 tysięcy dolarów. Zobacz, jakie kluczowe wydarzenia sprawiły krach na krypto. Jaki w tym udział miał Elon Musk? I czy to początek większej korekty? I co najważniejsze, kluczowe pytanie, czy obecna korekta jest dobrym miejscem do zakupów? Na wszystkie te pytania odpowiedzi znajdziecie oczywiście w tym odcinku. Zapraszam Was na nowy odcinek Świadomego Inwestowania, czyli miejsca, gdzie rozmawiamy o światowych gospodarkach, rynku akcji, czy też jak w tym momencie dla kryptoświrów o rynku kryptowalut. Jeśli Was ta tematyka interesuje i odcinek wniesie realną wartość w Wasze życie, nie zapomnijcie proszę o formie nagrody, dajcie łapę w górę, kliknijcie subskrypcję, dzięki czemu będziecie na bieżąco z nowościami, jakie dodaję dla Was na tym kanale i oczywiście nagrodzicie mnie i mój kanał, dzięki czemu będę mógł jeszcze więcej treści tworzyć, oczywiście z myślą o Was. Jeśli wszystkie tutaj zasady akceptujecie, łapa w górę i lecimy już z pierwszym tematem. Przechodzimy w takim razie już do pierwszego tematu. Oczywiście pierwszym tematem będą wydarzenia na rynku kryptowalut dotyczące Bitcoina. To, co wszystko sprawiło, że Bitcoin w przeciągu ostatniego czasu zleciał nam gwałtownie z okolic około 31 tysięcy dolarów w okolice poniżej nawet 26 tysięcy dolarów. Jakie kluczowe wydarzenia sprawiły krach na krypto? Jak mówiłem, dowiecie się oczywiście w tym odcinku. Przechodzimy do czołowych wydarzeń, także pozwólcie, przełączam się tutaj w tym momencie, powinniście widzieć mój ekran, to co ja także tutaj czołowe wydarzenie na samym początku, wydarzenie tego tygodnia, czyli Elon Musk. Elon Musk, o którym pisałem choćby tutaj na Facebooku, namieszał bardzo mocno w ostatnim czasie, chyba bardziej na Twitterze. O, tutaj będziecie mieli nawet to, co ten artykuł krótki dosłownie, który wysłałem o informacji dotyczącej SpaceX, to która wstrząsnęła rynkiem kryptowalut, oczywiście wstrząsnęła no, z lekkim przymrużeniem oka, ponieważ jak wiecie, takie informacje często wykorzystuje się do argumentacji tego, że rynek spada. Nie zawsze są to kluczowe informacje, które faktycznie tak mocno oddziaływują na rynek. Jeśli chodzi o tą informację, o co chodziło tak naprawdę i co wpłynęło, że mieliśmy tak potężne spadki, czyli do tego mięsa już przechodzę, gdzie zapewne część z Was czeka. Dobra, daj mi to mięso, pokaż jak wygląda sytuacja tutaj na rynku krypto, jak ta stała sytuacja tutaj będzie wyglądała. Już w tym momencie Wam pokazuję, także Pozwólcie, przechodzę, przełączam się tutaj do tej kamerki. No i artykuł, o którym tutaj pisałem 18 sierpnia, możecie zobaczyć, czyli 2 dni temu, załamanie na krypto, potężne spadki spowodowane pogłoskami, zobaczcie, pogłoskami o sprzedaży bitcoinów przez firmę SpaceX, której nie kto inny jak Elon Musk jest właścicielem. To możecie zobaczyć, wpłynęło w ciągu 24 godzin na przecenę bitcoina prawie 8% i za jednego bitcoina trzeba zapłacić już w tym momencie w okolicach 26 tysięcy dolarów. Jak wiecie, wcześniej było to w okolicach 30 tysięcy dolarów, także potężna fala spadków spowodowana tym, że firma SpaceX opublikowała tutaj informację o tym, że będzie zrzut bitcoinów, o tym, że te bitcoiny zamierza sprzedawać. Oczywiście to nie były żadne fakty, to było tylko i wyłącznie pogłoski, co możecie zobaczyć dotyczące sprzedaży bitcoinów, że firma tam SpaceX odpisał bitcoin o wartości 373 milionów dolarów. Możecie zobaczyć w latach takich i takich, 2021, 2022. I jeśli chodzi o firmę technologiczna z branży lotniczej, podobno notowa wartość posiadanych przed siebie bitcoinów o łącznej wartości 373 miliardy dolarów w zeszłym roku i wcześniej mogła sprzedać wszystkie swoje udziały. Możecie zobaczyć, nie potwierdzono, czy sprzedano cały zapas o wartości 373 miliony dolarów. Jedynie informacja, możecie zobaczyć, wykorzystana została przez grube ryby. Nie wiadomo, czy to Elon Musk faktycznie rozgrywa, ponieważ jak wiecie, w większości argumentuje się tylko takimi wielkimi jak Elon Musk zrzuty na Bitcoinie. Nie zawsze jest to zgodne z prawdą, także według mnie z przymrużeniem oka biorę te informacje, które możemy zobaczyć w ostatnim czasie i oczywiście ja postanowiłem, co oczywiście tutaj stworzyłem ten kanał Świadomego Inwestowania, żeby również udokumentować moje zakupy cały czas, żeby wszystko było tutaj dla Was widoczne. Postanowiłem skorzystać z przeceny do jednych z ostatnich zakupów na rynku kryptowalut. Jak widzicie, ta przecena 7% i spadek bitcoina nawet do poziomów poniżej 26 tysięcy dolarów sprawił, że moja strategia DCA, tutaj bardziej szczegółowo chyba to opisywałem, a tak, tutaj jest troszkę więcej na Facebooku, ponieważ jak wiecie, Twitter krótkie treści. Strategia, którą w myśl zasady DCA, którą troszkę zmodyfikowałem i dostosowałem do realiów obecnych rynku, zastosowałem i po prostu zakupiłem to, co widzicie w tym momencie, transakcję około za 200 funtów bitcoiny, co możecie zobaczyć tutaj 0,00941 bitcoinów, także akumuluję cały czas bitcoiny. Uważam, że dla tych osób, które narzekają, mówią, że no nie ma dobrego czasu na zakupy, wcale to nie jest prawdą, ponieważ jeśli mamy bitcoina na około 26 tysięcy dolarów, możemy mieć w granicach ATH nawet 70 tysięcy dolarów w najgorszym układzie, no to zobaczcie, to i tak praktycznie trzykrotność da Wam Waszych zysków, jeśli chodzi o inwestowanie na rynku kryptowalut. Znajdźcie proszę inwestycję taką na rynku nieruchomości czy na rynku obligacji, która daje Wam trzykrotność Waszych zarobków, no raczej tego nie będziecie w stanie znaleźć, więc jak dla mnie dalej Bitcoin jest w obrębie tutaj tego, czym się interesuję, dalej jest w obrębie, jeśli chodzi tutaj moich zainteresowań i po prostu ja zamierzam korzystać z korekt, które daje rynek, nie zamierzam ścigać się z rynkiem, ponieważ czekanie na 11 tysięcy dolarów, jak czeka większość, może się po prostu nie doczekać. Ja kupuję po prostu stopniowo, jeśli jest większa przecena, korzystam z tego, co daje mi rynek. Dajcie znać, jak wy kupujecie swoje bitcoiny, czy skorzystaliście z tej okazji, jeśli chodzi o potężną przecenę bitcoina, czy dalej czekacie na okazję. Jestem ciekawy, oczywiście zapraszam serdecznie do komentarza i ja już lecę z kolejnym tematem tematu, czyli potężnych spadków, jeśli chodzi o rynek kryptowalut. Za chwilę pokażę Wam kolejne rzeczy, kolejne wydarzenia, które mogły wpłynąć na to, że mamy korektę na rynku kryptowalut. Później oczywiście powiem i pokażę, czy potencjalnie oczywiście ta korekta może jeszcze nam się pogłębić, czy generalnie będziemy czekali na jakiś większy wystrzał, żebym mógł tutaj Wam więcej pokazać. Przechodzę już tutaj, przełączam się na ekran, już widzicie to samo co ja, jeśli chodzi o informację dotyczącą SpaceX, to była jedna z kluczowych informacji oczywiście, jak wiecie, oficjalnie, ponieważ nieoficjalnie, jak wiecie, mówi się, że potężne likwidacje też wpłynęły znacząco po prostu na to, co dzieje się na rynku kryptowalut. Tutaj możecie zobaczyć z tego choćby artykułu, że na dzień 18 sierpnia około 1176 tysięcy traderów zlikwidowało kontrakty, zobaczcie, o wartości około powyżej nawet 1 miliarda dolarów, z czego prawie 80% stanowiły długie wyjścia. Innymi słowy, długie wyciśnięcie zmusiło traderów do sprzedaży ze stratą, aby uniknąć jeszcze większych strat. Także tutaj widzicie sytuację, że większość giełd po prostu widzi, jakie pozycje są rozgrywane przez większość rynku, przez zwykłych traderów, jakie te pozycje, jeśli chodzi o kontrakty terminowe, czy też o pozycje lewarowane są rozgrywane obecnie na świeczniku i po prostu jest to często wykorzystywane. Grube ryby często też wykorzystują, ponieważ jak wiecie, można podglądnąć, jak dużo pozycji jest i mniej więcej gdzie tutaj kończą się stop lossy. Grube ryby mogą często po prostu wyczyścić taki arkusz bardzo łatwo, także jeśli nazbiera się pozytywnych ludzi, którzy zaczynają inwestować długoterminowo, inwestują korzystając z dźwigni, no bo przecież Bitcoin będzie cały czas już rósł, no to później dzieją się takie cuda, jak to było w tym przypadku. Zobaczcie, tylko pokrótce pokażę Wam wykres. Tutaj praktycznie straciliśmy, jeśli chodzi o Bitcoina, zobaczcie, około 17%, zobaczcie, jak w krótkim czasie 15 i tutaj możecie zobaczyć około tej linii 13% około straty w tak krótkim czasie, także możecie zobaczyć potężne likwidacje pozycji. Wcześniej oczywiście, czy nawet tak, wcześniej informacja 17 sierpnia o tym SpaceX Elona Muska podobno odpisał swój zapas bitcoinów, a także kilka innych powodów. Także widzicie również spadek Możecie zobaczyć, makro grozi spadkiem presji na krypto i oczywiście informacja, która wstrząsnęła inwestorami rynku akcji. Nie będę się na tym długo rozwodził, ale sytuacja w Chinach, ogólnie upadek największego giganta nieruchomości. Oczywiście być może nagram jeszcze o tym odcinek, więc wtedy będę po prostu się na tym rozwodził. Oczywiście wszystkie te czynniki, jak wiecie, sprawiły potężną wyprzedaż na rynku kryptowalut. Mieliśmy lawinę przeceny, co możecie zobaczyć tutaj, tutaj. Bitcoin zaczął stopniowo tutaj nam tracić, a jak mocno zaczął tracić i jak zachowywała się reszta kryptowalut, już przechodzę Wam do tego podsumowania. I przechodzę już dla Was do nastrojów giełdowych rynku kryptowalut, czyli ściśle do wycen kryptowalut, jak zachowywały się w przeciągu tego tygodnia, jak potężne spadki lawinowe były na niektórych czołowych projektach, dowiecie się już za chwilę. Na samym początku, zanim jeszcze przejdę tutaj do konkretów, no to nie może zabraknąć popularnego wskaźnika Fear and Greed Index. A co mówi nam ten wskaźnik? No bardzo prosta odpowiedź z mojej strony, mówi Wam, jak wyglądają nastroje wśród inwestorów, jeśli chodzi o rynek krypto, bitcoina, i możecie tutaj zobaczyć jasną informację, że po prostu w tej chwili pojawił się strach. Zobaczcie, jeszcze w ostatnim tygodniu mieliśmy neutralne wyceny na poziomie 54, a jeszcze miesiąc temu zobaczcie, chciwość, rósł rynek kryptowalut bardzo mocno, jak wiecie, sytuacja i informacje dotyczące ETF-u na Bitcoinie to też spompowało cenę z 25 tysięcy do około 31 tysięcy dolarów i tam utknęliśmy na tym poziomie, był trend boczny, a w tym momencie spadamy i jak widzicie pojawił się strach. Te wyczyszczone pozycje, które pokazywałem Wam w tym momencie, sprawiły, że większość inwestorów zaczęła obawiać się i tutaj być może sprzedawać w panice swoje kryptowaluty. A jak wygląda rynek kryptowalut? No przede wszystkim na samym początku, jeśli chodzi o kapitalizację, czołowa batalia teraz będzie toczona o 1 bilion dolarów. Żeby utrzymać ten poziom, to będzie bardzo istotne dla całego rynku kryptowalut. Jeśli możecie zobaczyć tutaj w tej chwili, jeśli chodzi o 7-dniowe wyceny, tutaj jest Bitcoin około 11, zobaczcie, procent traci w przeciągu 7 dni, dominacja Bitcoina 47%, także dalej w granicy połowy rynku i jak widzicie, jeśli Bitcoin nam spada, spada i również reszta rynku. Jeśli chodzi o Bitcoina, no to już wiecie, jak wygląda wycena i jeśli chodzi o obecną cenę, około 26 tysięcy dolarów trzeba w tym momencie zapłacić za jednego Bitcoina. Samo Ethereum około 10% traci w przeciągu 7 dni, 1668 dolarów trzeba zapłacić za jedno Ethereum, zarówno Bitcoin, jak i Ethereum już trochę wyciągnęły, ponieważ tu mieliśmy znacznie większe spadki. Dalej Binance Coin, już możecie zobaczyć, niecałe 10% traci, 215 dolarów.
Dalej XRP 17%, no, co tutaj się wydarzyło? Czyżby tutaj SEC dalej tutaj odwoływał się i była kolejna batalia? Dajcie znać, czy słyszeliście najnowsze informacje dotyczące XRP. Jestem ciekawy waszej opinii. A oczywiście reszta, jak widzicie, też na kolorze czerwonym, jeśli chodzi o większe spadki. Zobaczcie, Dogecoin minus 17% w przeciągu 7 dni, Solana minus 12%, Polkadot minus 10%, Polygon minus 15% około, Shiba Inu minus 22% i Litecoin minus 23%. Tak wygląda czołowa dwudziestka, jeśli chodzi o rynek kryptowalut. Tak wyglądają nastroje rynkowe, które o wiele bardziej niestety pogorszyły się w ostatnim czasie. A ja już przechodzę dla Was do właśnie wykresów. Pokażę Wam, jak popularne wskaźniki tutaj na wskaźnikach wygląda cena bitcoina, czy dalej warto akumulować bitcoiny, czy może już sprzedawać, dowiecie się za chwilę. I przechodząc już do wskaźników bitcoina, ogólnie rynku kryptowalut, na samym początku jeden z moim zdaniem z najważniejszych wskaźników, czyli CBBI, Historical Chart, czyli informacja pokazująca tutaj, czy mamy bitcoina drogiego, czy taniego. Jak możecie zobaczyć, ten wskaźnik wykorzystuje niektóre wskaźniki i po prostu pokazuje kolorami. Jeśli mamy kolor zielony, pokazuje nam, że warto akumulować bitcoiny, kolor czerwony, rynek mamy przegrzany, warto sprzedawać, taki żółty, no to raczej jesteśmy pośrodku tej skali, czyli pokazuje nam, że po prostu trzymać warto bitcoiny, czekać, będzie potencjalnie być może okazja sprzedaży. I w tym momencie możecie zobaczyć po spadku, jeśli chodzi o rynek kryptowalut, pokazał nam się kolor zielony, czyli już tutaj mieliśmy bardzo mocno zielony na 15 tysiącach dolarów, później 20 tysięcy i rośliśmy do 31, także tu już tutaj był coraz bliżej tego żółtego koloru na wskaźniku, tutaj ten wykres nam rósł. W tym momencie możecie zobaczyć, już spadliśmy w okolice 26 tysięcy dolarów, także już tutaj ten kolor bardziej nam się zabarwił i pokazuje cały czas ten wskaźnik, że jeśli chodzi o akumulację waszych bitcoinów, jest tutaj bardzo dużo jeszcze przestrzeni, żeby kupować bitcoiny, także jeśli chodzi o ten wskaźnik, bardzo pozytywnie. Przechodzę już do kolejnego wskaźnika, czyli Stock to Flow Model, to pokazuje potencjalnie, jak od linii powinna cena bitcoina nam wyglądać. Tutaj możecie zobaczyć, że koło października, zobaczcie, tutaj już powinniśmy mieć cenę nawet w granicach 52 tysięcy dolarów spodziewaną. Zobaczcie, później w 2024 nawet 100 tysięcy dolarów jest przewidywany. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W tym momencie szliśmy jako od linijki, jeśli chodzi o 2021, no i spadek tutaj, jak widzicie, dalej jesteśmy na poziomach bardzo niskich, ponieważ tutaj niebieski mocny pokazuje, że potencjalnie jest w tym momencie to jeden z najlepszych momentów do akumulacji bitcoinów, kupowania i po prostu akumulowania w myśl zasady DCA. Oczywiście pamiętajcie proszę, że DCA nie działa zawsze, ponieważ jeśli, może się przełączę tutaj, żeby Wam powiedzieć, jak to wygląda. Pamiętajcie proszę, że DCA działa w momencie, gdy robicie to z głową. Bardzo ważne, żebyście pamiętali, że w momencie, gdy wy akumulujecie swoje bitcoiny, jeśli kupujecie stopniowo, ma to sens. Jeśli wpłacacie w sposób taki, że 100 zł bierzecie i kupujecie od razu w myśl zasady DCA 100 zł miesięcznie, no to nie będzie niestety miało to jakiegoś fajnego przełożenia na budowanie trwałego majątku, ponieważ większość tutaj opłat, jeśli chodzi o giełdy, będzie zjadała wasz zysk. W mojej skromnej opinii ważniejsze będzie zrobienie w ten sposób, że akumulujecie te pieniądze i w momencie, gdy zbierzecie fajną sumkę, dopiero kupujecie. Oczywiście też stopniowo, jak to ma w zasadzie DCA, moim zdaniem o wiele fajniejsza sprawa. Każdy oczywiście ma swoją strategię. Pamiętajcie, że każda strategia jest lepsza niż brak strategii, także dostosujcie tą strategię do siebie. Pamiętajcie, że wszystko, co tutaj widzicie i słyszycie, jest tylko i wyłącznie moją subiektywną opinią. Nie mówię, nie narzucam niczego. Wy jesteście odpowiedzialni za swoje finanse. Pamiętajcie proszę o tym. I już przechodzę tutaj do tego wykresu, czyli już lecimy z kolejnym tutaj wykresem. W tym momencie Rainbow Chart, czyli popularny wykres pokazujący, czy na rynku mamy drogo, tanio, czy warto kupować, sprzedawać. Zobaczcie, już kolejny w tym momencie wykres pokazuje nam, że jesteśmy na bardzo dobrych miejscach, jeśli chodzi o akumulację. Niebieski poziom, no bardzo dobra cena. Zobaczcie, jak to się zachowywało w przeszłości. Ten poziom niebieski mieliśmy bessę, czy mieliśmy poziomy, w których warto było akumulować bitcoiny, czerwony poziom przegrzania, także jak widzicie, dalej warto kupować bitcoiny stopniowo. A jak wyglądają grube ryby i co pokazują nam portfele grubych ryb? No pokazują nam, że dalej mamy akumulację, jeśli chodzi o 1000 bitcoinów, czyli bardzo duże często instytucje, które kupują bitcoiny. Jak wiecie, widać, że dalej skupują te bitcoiny. Tak samo jeśli chodzi o portfele 100 bitcoinów, cały czas są akumulowane takie portfele. I na koniec mój ulubiony wskaźnik, jeden przynajmniej z ulubionych, Reserve Risk, czyli poziom ryzyka do nagrody. Tutaj pokazuje nam, jak wygląda sytuacja na tym wykresie czerwonym. Możecie zobaczyć tutaj, jak wygląda obecnie sytuacja na rynku krypto, jak się porusza cena. I tutaj możecie zobaczyć, jeśli wskaźnik znajdzie tutaj ten wykres, znajdzie się na poziomie czerwonym, okazuje się, że to jest potencjalnie dobre miejsce do sprzedaży waszych bitcoinów. Jeśli chodzi o zielony poziom, pokazuje bardzo dobry czas na akumulację bitcoinów. I tutaj macie, zobrazowany wykres. Możecie bardzo łatwo zobaczyć, że jesteśmy na bardzo dobrych poziomach. Ten zielony poziom pokazuje, że to są najlepsze momenty do akumulacji. Tak było w 2016 roku, zobaczcie, tak było w 2020 roku, gdzie wyskoczyliśmy w 2021, tak było i w 2012, także i w tym momencie też jest dobry moment do akumulacji, wbrew tego, co większość mówi, że już jest, no już urośliśmy trochę, nie opłacałoby się, jakbym dorwał tego bitcoina za 4000 dolarów, no to wtedy miałoby to sens. Nie, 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 drodzy Państwo, w tym momencie dalej warto akumulować i kupować i czekać na potencjalną nagrodę, ponieważ pamiętajcie, że pieniądze lubią ciszę. I na samym końcu ostatni taki wykres, czy takie coś, co może nam zobrazować, jak porusza się Bitcoin w czasie i możecie zobaczyć tutaj 2023, taka mapa Bitcoin Monthly Return, czyli jak wyglądał wzrost, jeśli chodzi o Bitcoina w poszczególnych miesiącach, latach. Jak możecie zobaczyć, w tym momencie, jeśli chodzi o 2023, moim zdaniem no, będzie duże wyzwanie przed Bitcoinem, ponieważ jak możecie zobaczyć, październik, listopad i grudzień były tutaj, możecie zobaczyć, często ciężkimi miesiącami dla Bitcoina. Często ten wrzesień jeszcze jako tako wyglądał, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym momencie. No tu możecie, przepraszam, wrzesień nie wyglądał, chodziło mi oczywiście o październik, że jeszcze październik jako tako wyglądał, wrzesień na pewno był bardzo ciężki, także przed nami chyba jeden z gorszych miesięcy, jeśli chodzi o Bitcoina. Zobaczymy, jak to się przełoży na potencjalne wyceny. No i pora w tym momencie przejść do ostatniego zagadnienia, czyli pokażę na wykresie Bitcoina, pokażę Ethereum i zobaczymy, czego potencjalnie możemy spodziewać się po tych dwóch kryptowalutach. Gotowi? Jeśli tak, no to lecimy z wykresem. I pora na to, co robią tygryski najbardziej, czyli wrzucam na tapetę Bitcoina, wrzucam na tapetę Ethereum i zaraz Wam pokażę, jak wyglądają te dwie kryptowaluty na wykresie i czego potencjalnie możemy się spodziewać w najbliższej przyszłości. A jeśli chodzi o przyszłość kryptowalut, no tutaj na pewno posłużę się tym wykresem, jeśli chodzi o ten artykuł, że głowa z ramionami wskazuje na większy ból i większe spadki na Bitcoinie. No, zobaczymy, czy faktycznie tak będzie, a mowa tutaj o tej właśnie formacji, która potencjalnie pokazuje, że możemy jeszcze zanurkować, jeśli chodzi o kryptowaluty. Jak pokazywałem Wam na wskaźniku Bitcoin Monthly Return, tutaj niestety przed nami jeden z gorszych miesięcy, wrzesień, gdzie możecie zobaczyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć lat pod rząd Bitcoin nie wychodził na plus, także na pewno duże wyzwanie, jeśli chodzi o rynek kryptowalut. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy jeszcze jakieś dodatkowe newsy wpłyną na to, że Bitcoin nam mocniej zanurkuje. Na pewno tutaj będzie bardzo ważna bitwa o utrzymanie 1 biliona dolarów. To będzie oczywiście kluczowym wsparciem i dodatkowo będzie tutaj też wojna o tą średnią kroczącą 200-okresową, żeby powrócić powyżej tej średniej 200-okresowej, ponieważ dopóki w momencie Dopóki nie powrócimy powyżej tutaj 200-okresowej średniej kroczącej, no to nie mamy żadnych szans, żeby móc tutaj cokolwiek myśleć przyszłościowo. No możecie zobaczyć lawina na Bitcoinie, tak jak pokazywałem przed chwilą, około, zobaczcie, 14% przeceny w bardzo krótkim czasie. Także w tym momencie mamy trend boczny, możemy to zobaczyć, jeśli sobie damy przedział 45-minutowy, na pewno będzie to bardziej widoczne. Jeszcze rozciągniemy tutaj ten wykres, powinno być wtedy bardziej widoczne. Zobaczcie, trend boczny między 27 a 25 i już przechodzę jeszcze do 4-godzinówki, żeby pokazać Wam to, co wcześniej zaznaczaliśmy, to co we wcześniejszym odcinku pokazywałem. Jak tutaj zastanawialiśmy się nad poziomem 40 tysięcy dolarów, to było około chyba 6-8 sierpnia, w tych granicach mniej więcej zaznaczyłem znak zapytania, nawet możecie zobaczyć później, czy spadnie cena bitcoina, czy wzrośnie, no to były dwa warianty tutaj, opór na poziomie 31 przełamany, no to wtedy idziemy do góry, albo przełamanie oporu 27 tysięcy dolarów i mówiłem, że drugim wyhamowaniem, już chyba ostatnią barierą obronną, to będzie 25 tysięcy dolarów i stał się ten drugi scenariusz. Faktycznie cena nam spadła poniżej 27 tysięcy dolarów, tutaj 25 tysięcy dolarów na chwilę wyhamowało, jeśli chodzi o krypto. Oczywiście bardzo złe nastroje, jeśli chodzi o rynki finansowe, sytuacja w Chinach, sytuacja z Evergrande, sytuacja dotycząca z Binance, tam co chwilę widzimy, że SEC im dogryza bardzo mocno, Binance bardzo duże problemy, jeśli chodzi o funkcjonowanie pewnych rzeczy. Jak wiecie, też będzie w rozgrywce na pewno ETF, jeśli chodzi o firmę BlackRock, jeśli nie będziemy mieli pozytywnej decyzji, no ja się spodziewam, że tutaj może być dalszy zrzut. Jeśli przełamiemy opór 25 tysięcy dolarów, no to na pewno zrobi się bardzo ciekawie. No jeśli wypadniemy poza ten box tutaj, który wcześniej już pokazywałem, no to będzie naprawdę jazda w dół, jeśli chodzi o Bitcoina. Zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądała na Bitcoinie. Tu możecie zobaczyć kolejny artykuł, który pokazuje no, tych spadkach, tutaj nawet 25 tysięcy dolarów. No i to, co mówiliśmy, SpaceX i likwidacja dużej ilości pozycji wpłynęła na to, że no Bitcoin w ostatnim czasie nam bardzo mocno zanurkował. Jeszcze sytuacja w Chinach dodatkowo tutaj wszystko i strach, zobaczcie, wśród inwestorów kryptowalutowych wpłynął, jak tutaj funkcjonuje rynek kryptowalut. Jeśli Bitcoin nam poszedł w dół, no to za tym królem kryptowalut poszła i reszta, także możecie zobaczyć wolumeny troszeczkę mniejsze, jeśli chodzi nawet w ostatnim czasie te negatywne, możecie zobaczyć czerwonych więcej, także więcej sprzedaży. I jeśli chodzi o kolejny wskaźnik, tutaj zaraz przerzucimy, jeśli chodzi o kolejny wskaźnik MACD w tym momencie, no to możecie zobaczyć, MACD nam pokazuje, że zanurkowaliśmy poniżej, rozciągniemy sobie tak, żeby było widać, zobaczcie, zanurkowaliśmy tak jak 8 listopada było do takich momentów podobnych, zobaczcie, jak w tym momencie także może być tak, że będziemy wyciągali tutaj ten spadek, jeśli chodzi o trend boczny, no to jest jedyna szansa, jeśli chodzi o rynek krypto, jeśli będziemy po prostu stopniowo Tutaj zatrzymamy się w tym momencie w takiej korekcie, będzie paliwo na kolejny atak na 31 tysięcy dolarów. Jak dla mnie kluczowy poziom 31 tysięcy dolarów, dopóki nie zostanie ten poziom wybity, nie ma mowy, żeby Bitcoin poszedł dalej do góry. Oczywiście jeśli chodzi o sam sentyment na rynku krypto, dam nawet dniówkę, żeby tutaj pokazać Wam, jak to wygląda. Jeśli chodzi 4-godzinówkę najlepiej. Rozciągnę. Jeśli chodzi o sentyment na rynku kryptowalut, dalej według mnie pozytywny, ponieważ jeśli chodzi o krypto, no to mamy tutaj wzrosty i pokazuje to nam, dniówka jednak będzie lepsza. Jeśli chodzi o wzrosty, pokazuje to nam, to chciałem pokazać, że jak zaczęliśmy rosnąć, zobaczcie, od 15 około tysięcy dolarów, tak, zobaczcie, dalej rośniemy, tutaj bardziej powinien to być widoczne, rozciągniemy, o, w ten sposób, zobaczcie, takie, jeszcze zminimalizujemy, żeby to było widoczne. No i mamy, zobaczcie, układ pierwszy, poszliśmy do góry, korekta do góry, tutaj nawet przebiliśmy opór na 27 tysięcy dolarów, trend boczny, spadek do 25, znowu wybicie do 30, korekta, spadek i być może będzie to tak, że w tym momencie tutaj będziemy mieli jakąś korektę przez jakiś czas i góra, kolejny test, jeśli będzie negatywny, no to kolejne mocniejsze osunięcie. Ważne, jakie będą informacje też ze świata, ze Stanów Zjednoczonych, czy Fed podnosił będzie stopy procentowe, jak będą wyglądały Chiny. No jak wiecie, dużo niewiadomych w tym momencie rynki finansowe toną praktycznie, ponieważ bardzo dużo negatywnych informacji z Chin, także większość tutaj indeksów giełdowych w Stanach, jak Nasdaq, S&P 500 spada, jak wiecie, w większości ta korelacja, mówiło się wcześniej, że też jest, jeśli chodzi o Bitcoina, także jeśli chodzi o sytuację na Bitcoina, na pewno dynamiczna w tym momencie, jeśli nie będziemy mieli szybkiego wybicia powyżej 27 tysięcy dolarów, nie widzę tutaj czegoś pozytywnego na krypto, sentyment pozytywny, jak widzicie, wzrostowy, ale jak widzicie, być może będą jeszcze większe spadki. Jeśli nie teraz, no to na pewno później, ponieważ jeszcze często przed halvingiem mamy jakieś znaczące korekty, także tak wygląda sytuacja dotycząca rynku kryptowalut, dotycząca Bitcoina, a tak wygląda sytuacja dotycząca Ethereum, około 17% spadków, czyli podobnie jak Bitcoin. Jak tutaj wygląda sytuacja, też spadliśmy poniżej tego poziomu wsparcia 1730. Jak widzicie, dałem tutaj, że no to już jest kluczowy poziom oporu 1458, jeśli spadlibyśmy poniżej niego, no to nie chcę wiedzieć, co dalej by się działo. I tutaj też bardzo ważne, żeby odzyskać ten poziom 1730 później 200-okresową średnią kroczącą. Jeśli tego nie odzyskamy, tak samo jak w przypadku Bitcoina, będą to duże problemy na pewno przed Ethereum. Jak wiecie, jeśli krypto spada, Bitcoin spada, reszta rynków za nim leci, co możecie zobaczyć choćby na tym wykresie. Zobaczcie, jeśli tutaj tracimy po 11% w przeciągu tygodnia, no to z reguły Zobaczcie, jak traci reszta kryptowalut. Tu nawet są dwucyfrowe spadki po 14, 15, 17% średnio. Także jeśli chodzi o sentyment krótkoterminowy na rynku kryptowalut, na pewno według mnie nie jest to pozytywny, ponieważ bardzo dużo rzeczy, które mogą jeszcze potencjalnie zachwiać tym rynkiem. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w najbliższej przyszłości. No moim zdaniem na pewno ważna będzie sytuacja dotycząca Chin. Jeśli tam się sytuacja uspokoi, jeśli będziemy mieli jakieś pozytywne odreagowanie na rynkach, Fed tutaj też sytuację będzie wygaszał, jeśli chodzi o podnoszenie stóp procentowych, wróci do dróg na rynki finansowe, no to wtedy możemy liczyć na jakiś pozytywny aspekt w tym miejscu. Na pewno stawiam kropkę, jeśli chodzi o Bitcoina, będzie ciężko w krótkim terminie, w długim terminie oczywiście, jak pokazywałem tutaj na Twitterze, akumuluję Bitcoiny i wykorzystałem moment tutaj spadków do kolejnych zakupów. Dajcie proszę znać, jak Wy tutaj patrzycie na rynek kryptowalut, czy też kupujecie bitcoiny, może Ethereum kupujecie. Dajcie znać, jak wyglądały Wasze zakupy, jak wygląda Wasza sytuacja dotycząca i spostrzeżenia na rynku kryptowalut. Po tym odcinku oczywiście czekam na Wasze komentarze. I to już wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, wniósł wartość w Wasze życie, nie zapomnijcie proszę o formie podziękowania. Dajcie tą łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, będziecie aktywnie dzięki czemu ambasadorami tego świadomego inwestowania, wspierali mnie jako małego twórcę, który stara się dawać dla Was dużą wartość. Ja Wam pięknie, serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!